Cześć Wam wszystkim. Ech, Dzisiaj nie wiem, jaki to będzie filmik, bo to ani o niczym konkretnym nie będę mówić. Nie wiem. Em, taki może vlog mały, bo chciałam Wam powiedzieć, że em, dzisiaj zauważyłam na YouTubie, że mam e, już sto jeden subskrybentów. E, jestem z tego bardzo zadowolona, nawet nie wiedziałam, że będę miała ty, tych stu subskrybentów. Myślałam, że może, nie wiem, <laughs> nikt nie będzie chciał oglądać, że po paru dniach nagle będę musiała, nie wiem, przestać kręcić filmiki, a bardzo to lubię i lubię się dzielić moją wiedzą. Może już wiecie to wszystko, ale bardzo lubię się dzielić moją wiedzą z wami i, i pokazywać wam, co, jak ja robię. Um, więc tak, i zobaczcie, co zrobiłam. Jestem bardzo szczęśliwa. Tak naprawdę. Zobaczcie, upiekłam dla was ciasto i już tutaj nie ucz... Upiekłam ciasto i oczywiście ktoś już od razu mi zjadł kawałek, dlatego nie ma jednego kawałka. Hmm. Podejrzewam, że to był mój tata. No, ale takie o... Bardzo się cieszę. Chcecie trochę? Macie. Jedzcie. Częstujcie się. No. <laughs> No, byłam taka zadowolona, że już mam tych stu jeden subskrybentów, um, że musiałam coś zrobić, upiekłam ciasto, takie czekoladowe, bardzo dobre jest, szczerze wam powiem. Więc cieszę się bardzo, że podobają wam się moje filmiki i że chcecie... Yy... Słyszycie to? No, moja mama chyba coś robi. Nie wiem, co ona robi. Um, ale cieszę się, że wam te filmiki się podobają, że chcecie mnie dalej oglądać. Um, mam w takim zeszycie zapisuję sobie wszystkie filmiki i wszystkie pytania, które do mnie macie. Um, I wszystkie filmiki, które chciałyś, chcecie, żebym zrobiła. Um, jest ich na razie mało. Mało, tak, mało. E, więc jak macie jakieś propozycje, czy jakieś pytania, to piszcie tam na dole. Ja sobie wszystko pozapisuję i, i na pewno zrealizuję wszystkie filmiki i, i na pewno wiem, że przewiduję filmik z pytaniami, yy, ale tych pytań musi się zebrać trochę więcej. Na razie mam parę i, i chciałam, żeby to był taki jakiś dłuższy filmik, żebyście się coś mogły o mnie dowiedzieć, bo wiem, że ja jak oglądam filmiki na YouTubie, to e, oglądam też tutoriale, ale bardzo lubię oglądać właśnie takie outfit of the day, takie coś innego niż tylko jak się malować i tak dalej. Więc jak chcecie coś, jak na przykład jesteście tutaj tylko dla makijażu, który robię, to okej. Um, ale jak chcecie y, czegoś się dowiedzieć o mnie, to piszcie pytania i mówcie może, jakie filmiki albo jakie makijaże chciałybyście zobaczyć. E, I ja je nakręcę. Więc e, to chyba na tyle.
Um, mam nadzieję, że będę miała coraz więcej subskrybentów, <laughs> bo naprawdę nie wiedziałam, że zajdę. Dla mnie to jest daleko. Nawet, nawet ja cieszyłam się z mojego pierwszego subskrybenta i nawet wiem, że jedna z moich koleżanek mnie ogląda i bardzo się z tego cieszę, więc pozdrawiam Cię, Kinga. Buziaczki dla Ciebie. Um, no. Więc um, tyle chyba. Więc mam nadzieję, że dalej będziecie mnie oglądać. I do zobaczenia. Pa, pa! Buziaczki dla Was także.